Śpioszeczki, koteczki.
Gdzie tam się chowasz? <laughs> Mam cię, koteki.
Ty mały. Co taki śpiok jesteś dziś?
Tak głaskać.
Wszystkie wstały, a Piotrek śpi.
Pojedziecie głaskać.
Pokaż go. Cześć.
Piotryczek, ale ma brzuch duży. Taki napączniały tu.
Pojadli dopiero teraz.
Kurde. Te takie mają chude brzuszki, a ten ma taki napęczniały. To nie wiem, czy to dobrze, wiesz?
Może najwięcej jej.
Taki ma twardy. Nie boli cię brzuszek, Piotrek? Patrz, patrz jak śpi. <laughs> Nie obudzi się. O, otwarł oczy w końcu. Piotrek, wstawaj! O, jak ziewa, ale ma dużo zębów już.
Zasłaniasz. Koteczki. Ile mają już? Trzy tygodnie? Nie, cztery chyba.
Nie wiem, trzeba, że cztery już, no.
Będą broić teraz. A ten poszedł tu. Explorer?
Mhm.
<laughs> To mu się podoba. A ty co? Co tak leżysz? A ty? <laughs> Ty!
Się przewracają.
Mały. Gryź go. Skurczybiki.
No, teraz się gryzą, już ząbki mają.
No.
Piotrek się obudził.
A ty co tam wyprawiasz? Będą broić teraz cały czas. Piotrek będzie broił znowu?
No, teraz Piotrek tego już zaczepia, już widzi, że wstał w końcu i <laughs> wykopił.
Co ty taki żywy jesteś?
Ti, ti, ti.
To jest kot żywioł?
Ti zbrojarzu, ti.
<laughs>
Co wy tak bryjcie?
Fajny koticzek.
Kotki, a ten poszedł do dziury, co? Co tam robisz?
On tam się bawi.
Co tam robisz?
Coś tam, coś tam gryzie. Łapkę swoją gryzie.
A tu zapasy.
Zapasy? Kung fu? Czy karate? <laughs>
Kwadrat. Kotki. Bawcie się, kotki. A ty co?
Uciorałeś się.
Co tu masz? A ten ciekawy, patrz, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Hm? Co tu się dzieje? Ciekawy kotek. Ale broją tu. Brojaki. Brojaczki. A. <laughs> Chyba furczą trochę. A ty co tak się patrzysz? Hm? Nie bój się, kotik. <laughs> Czy to są kotiki?
Mhm.
Kotiki, cześć. Co tam słychać? Ludzie wam przeszkadzają pewnie.
No.
Nie dadzą wam się bawić. Patrz, patrz jak go gryzie. Patrz jak mają zabawę. Teraz będą pół dnia się bawić.
No.
A któryś pisknął.
Ała.
Ała, co mi robisz? Kotik, a ty to idziesz do mnie? Co? Idziesz tu? Piotrek. A to jest Piotrek?
Tak, to jest Piotrek.
Piotruś, co tam? To jest Piotruś.
Mhm.
Cześć, Piotruś. Gdzie idziesz? Do miamy?
<laughs> Ja jestem kocią mamą.
<laughs> Do miamy Moniki?
Jestem, jestem jego kocią mamą.
Kocia mama. Kocia miama. O, idzie. Ta poszedł od kociej miamy.
Piotryczek.
A ty walczą tu dalej.
Jak tam brzuszek, Piotrek? Co? Jak tam brzuszek?
A pojadłem se.
Piotrek, ty tak jesteś przypakowany trochę. Ty dużo śpisz, bo ty rośniesz.
Pojadłem se i chcę spać.
Nie?
Jak kulturysta.
Tak.
A na siłownię nie pójdziesz?
No ładnie. Piotrek, chodź. Piotruś.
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 Pietruś.
No, grzeczny Piotruś.
Ale broją kotki.
No.
Już mają tyle siły.
Tak broją?
Tak ożyły. Koteczki.